Nasza opowieść o drzewie życia dociera do miejsca, które w naszej kulturze budzi największy lęk, choć jest to lęk nieuzasadniony. To piąta sefira zwana Geburah, co oznacza siłę, ale nosi też imiona Din, sprawiedliwość oraz bojaźń. Aby zrozumieć jej dziką i pierwotną naturę, musimy wyobrazić sobie rzekę. W poprzedniej sefirze, Chesed, rzeka ta była szeroka, spokojna i płynęła przez niziny, niosąc statki do portów, ale była też zmącona mułem i zanieczyszczona przez miasta. Geburah to ta sama woda, ale u swego źródła to rwący górski potok pełen wodospadów, krystalicznie czysty, ale gwałtowny i niebezpieczny. To energia w fazie pędu, zanim zostanie spowolniona i ucywilizowana przez formę. W starych księgach sefira ta nosi miano radykalnej inteligencji. Słowo radykalny pochodzi od korzenia radix. Oznacza to, że Geburah sięga do samych korzeni bytu i jest esencją o równą najwyższej jedności, Keter. Tak jak korona jest absolutnym początkiem, tak Geburah jest absolutną korektą i surowością. Tutaj wkraczamy w fascynujący paradoks płci. Geburah znajduje się na lewej, żeńskiej kolumnie drzewa, jest odbiciem wielkiej matki Bina, ale działa z męskim wigorem. Stare alchemiczne przysłowie mówi: mężczyzna to spokój, kobieta to moc. Geburah to właśnie ta żeńska potęga wykonawcza, odpowiednik egipskiej Neftydy. To mroczniejsza siostra Izydy, ucząca nas, że kobieca moc potrafi być niszczycielska, jeśli zajdzie taka konieczność. W dawnej astrologii ten związek matki i córki jest ściśle zdefiniowany. Bina, Saturn, to większe nieszczęście, bo nadając formę ogranicza ducha, natomiast Geburah, Mars, to mniejsze nieszczęście, bo niszczy formę. Obie te sefiry są surowe, ale konieczne. Aby świat mógł istnieć, ta surowa siła musi współpracować z łagodnym Chesed na zasadzie fizyki. Chesed to siła odśrodkowa, która rozciąga, a Geburah to siła dośrodkowa, która ściąga. Razem tworzą metabolizm wszechświata. Chesed buduje, co nazywamy anabolizmem, a Geburah spala i niszczy, co nazywamy katabolizmem, uwalniając w ten sposób energię. Bez Gebury życie udusiłoby się własnym nadmiarem, jak organizm toczony przez raka, który jest niczym innym jak niepohamowanym wzrostem. Geburah jest więc niebiańskim chirurgiem, który odcina to, co chore, by ratować całość.
W sferze emocji Geburah wnosi coś, czego nie da nam samo miłosierdzie. Chesed może zaskarbić nam miłość, ale to Geburah zapewnia nam szacunek. Szacunek zawarty w miłości bywa niedoceniany, ale to on wnosi element uwagi, dzięki któremu grzechy nas nie odnajdą, a my odzyskujemy naszą lepszą naturę. Bojaźń Boża jest tu początkiem mądrości i zdrowego dystansu. Zło w tej sefirze to po prostu energia w niewłaściwym miejscu, jak rozżarzony węgiel, który w piecu jest pożyteczny i napędza silnik, ale na dywanie w salonie staje się niszczycielskim brudem. Geburah uczy nas sztuki ofiary, która nie jest stratą, lecz transformacją energii. Spojrzenie na wschód pomaga to zrozumieć. Bóg to nie tylko zachowawca, Wisznu, ale i niszczyciel, Shiva. Ten, kto nie ma w sobie aspektu Marsa, nigdy nie upora się z życiem. Świat symboli tej sefiry jest ostry i wyraźny. Jej planetą jest czerwony Mars, metalem twarde żelazo, a roślinami te, które parzą i kują, tytoń i pokrzywa oraz potężny dąb. W legendach jej zwierzęciem jest bazyliszek, który zabija wzrokiem. Arsenał magiczny obejmuje miecz do cięcia, włócznie do pchnięć, bicz do poganiania oraz łańcuch, narzędzie do wiązania błądzących sił. Najgłębszym symbolem jest jednak róża Tudorów o pięciu płatkach. Ukazuje ona sekretny związek między surową Geburą, Marsem, a piękną Necach, Wenus. Linie mocy na drzewie krzyżują się, łącząc wojnę z miłością. W tarocie tej sefirze odpowiadają wszystkie piątki niosące lekcje straty, kłótni i kłopotów materialnych, przypominając nam, że każdy rozwój boli. Nad wszystkim czuwa boskie imię Elohim Gibor, czyli potężni bogowie, oraz chór ognistych duchów, serafinów, pod wodzą archanioła Kamaela. Magiczny obraz przedstawia króla w rydwanie, zwanego szczęśliwym wojownikiem. Nie jest on jednak wściekłym berserkerem, lecz technicznym bokserem na ringu, który wie, że jeśli poniesie go gniew, przegra walkę. Geburah to żelazna dyscyplina, to hamulce samochodu, które muszą być tak samo potężne jak silnik, by jazda była bezpieczna. Ten Bóg nigdy nie staje po stronie wielkich armii, lecz zawsze broni słabych i ciemiężonych, przywracając zachwianą równowagę. Staje on naprzeciw dwugłowego olbrzyma zła, Taumiela, podwójnych walczących sił, uderzając jedną jego głową o drugą. Jego motto, będące głosem samego Boga, brzmi: wobec przekornych ja będę przekorny. Oznacza to, że Geburah działa jak lustro, odpowiadając oporem na opór i będąc wielkim inicjatorem dla tych, którym pycha przewróciła w głowie.